Pięć, sześć, siedem i raz.
Cześć, tutaj Kayka, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy mówić o tańcu. Znowu, znowu wracamy do tańca i znowu będziemy mówili o tańcu, o pewnych aspektach tanecznych, które może niekoniecznie pojawiają się tylko i wyłącznie w salsie, czyli w stylu, w którym ja się specjalizuję, ale są takimi rzeczami, które da się zauważyć na parkiecie. Każdy z nas tańczy w pewien sposób, <laughs> tak to mogę określić. Mniej lub bardziej śmielej, bądź nie. Każdy z nas chociaż raz był na parkiecie, na weselu ciotki, lecimy stereotypami, na studniówce, na dyskotece szkolnej w podstawówce, gdzie się tańczyło na wyciągnięcie ramion w ten sposób. Każdy z nas był w tej sytuacji. Ja też. A potem się stało coś dziwnego, bo zaczęłam tańczyć na co dzień. Pozwólcie mi opowiedzieć Wam pewną historię. <laughs> Jak byłam młodą dziewczyną i zaczęłam tańczyć salsę. Miałam wtedy piętnaście lat. Na jednych zajęciach musiałam zatańczyć z jednym z instruktorów. Problem był taki, że ten instruktor był bardzo nietypowy, niekonwencjonalny. Jego metody nauczania były bardzo niekonwencjonalne, bo na zajęciach robił nie tyle figury, które na salsie się robi, przeplatanki jakieś tam rękami, tylko uczył tańca życiowego. Tego, co się naprawdę może pojawić na parkiecie, jak potem się ludzie odważą i pójdą na imprezę i zaczną tańczyć z innymi. Jedne zajęcia zostały poświęcone bliskości w tańcu, czyli przełamaniu tej bariery, strefy komfortu, do której ktoś w pewnym momencie wchodzi, nas przytula, jest strasznie blisko, ciało do ciała, udo do uda, brzuch do brzucha, klatka piersiowa do klatki piersiowej i my musimy pokonać w sobie tę niechęć, tę nieśmiałość, dać się poprowadzić temu partnerowi, nie mieć żadnych podtekstów w głowie, nie myśleć o niczym, o niczym, o niczym związanym z takim bliskim kontaktem, tylko czerpać radość z tańca. Brzmi jak coś prawie niemożliwego do osiągnięcia i tak wtedy ja też się czułam, gdy ten instruktor podszedł do mnie i powiedział: ty będziesz dzisiaj ze mną tańczyć i będziemy tańczyć tak. I ja w tym momencie zrobiłam takie: czy, czy teraz się oddycha w ogóle? Co ja mam robić? Jezus, mam piętnaście lat, co tu się dzieje? Czy to nie podlega pod żaden paragraf? W tańcu są zupełnie inne zasady. Tańczy się blisko. Pewne tańce, w których charakterystyce jest tańczyć blisko. I w zasadzie wyszło mi, że wszystkie tańce, które się tańczy tak ciało do ciała, to są albo tańce afrykańskie, kizomba, semba,
My body, dance with it. And I don't need your phone.
albo latynoskie, salsa, bachata, merengue.
A wszystkie tańce, albo większość tańców europejskich bądź wschodnich, to się tańczy albo solo, albo na wyciągnięcie ramion, albo tylko trzymając się za rękę, ewentualnie za talię i ten kontakt jest bardzo znikomy. Czy to jest przypadek? Nie sądzę. Może to się jakoś łączyć z charakterem narodów, z których pochodzi dany taniec. Nie ukrywam, Latynosi i Afrykańczycy są bardzo śmiali. Nie ma u nich czegoś takiego jak wstyd przed dotykiem. Nie ma u nich czegoś takiego jak wstyd przed podejściem blisko. Dlatego na przykład, gdy my zaczynamy tańczyć salsę, i to był ten mój problem z tej historii, którą ja Wam opowiedziałam. Gdy my zaczynamy tańczyć salsę, baciatę, kizombę, bolero, salsę, baciatę, kizombę, powiedziałam chyba już wszystkie te tańce? Pff, większość. I my nie potrafimy przejść tej bariery cielesności. Chcąc, nie chcąc, musimy stanąć blisko, bardzo blisko z partnerem, który z nami tańczy i poczuć jego ciało, ruch jego ciała, bo bardzo często to taniec nie polega na tym, żeby robić miliard figur i machać rękami, nogami, salta, strzelać. Ta esencja tańca tkwi w tej bliskości i w tym, żeby się wspólnie razem do tej muzyki fajnie poruszać, a figur może w ogóle nawet nie być. Te pierwsze zajęcia, na których ja kiedyś byłam, zetknęłam się z tym tematem bliskości, a potem z czasem imprezy, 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 tańczenie z najróżniejszymi tancerzami, obserwowanie najróżniejszych sytuacji, jak ludzie tańczą, chociażby na scenie, bądź potem na parkiecie na imprezach, a później z kolei jeszcze moja podróż na Kubę, gdzie zetknęłam się już na sto procent z tą kulturą i tym, jak ludzie faktycznie tańczą, albo jak ten taniec wygląda w tej w tej swojej esencji, utwierdziło mnie w przekonaniu, że to jest właśnie to, jak się powinno to wykonywać. Tańczy się niektóre tańce blisko i jeżeli się nie jest na tyle odważnym, żeby od razu podskoczyć do, ta-, do partnera i znaleźć się dziesięć centymetrów od niego, to jest jedna z tych trudniejszych rzeczy, którą my musimy wypracować, żeby odważyć się zatańczyć te tańce w pełni, tak jak one powinny wyglądać. Jedna ciekawa rzecz, bo z tą bliskością to wcale nie jest tak, że my sobie tańczymy tak, a oni sobie tańczą tak. Taniec w historii tam za czasów kiedyś tam, kiedyś tam, to była pewnego rodzaju komunikacja między ludźmi, więc ta bliskość też miała niebagatelną rolę, ponieważ w momencie, kiedy partnerzy spotykali się na parkiecie, pan prosił panią do tańca. To był moment, kiedy dwie osoby, które na co dzień niekoniecznie by dobrze wyglądały rozmawiając przy stole, bo tam były jakieś konwenanse bądź nie, na przykład na najróżniejszych dworach królewskich, wśród rodów rodzin i tak dalej. Pan prosząc panią do tańca, mogąc znaleźć się blisko niej, no już nie tak, tak jak w Afryce bądź w Ameryce Łacińskiej, tylko chociażby tak, tańcząc sobie jakiegoś walca mógł, po pierwsze, z nią na spokojnie porozmawiać. Po drugie, złapać jej rękę, dłoń, pocałować ją na sam koniec Wierzch dłoni. A po trzecie, złapać ją za kibić. So romantico. W tym momencie ten taniec był raz przełamaniem takim troszeczkę barier, które się pojawiały, albo istniały, albo pewnych zasad takich niepisanych, społecznych, towarzyskich. Pomagał partnerowi, partnerce znaleźć się bliżej swojego wybranka ewentualnego. Ten taniec był takim czynnikiem mocno zrzeszającym, mocno zbliżającym ludzi do siebie. Istnieje też grupa tańców, które nie były bliskie, ale były bardzo śmiałe i które wyrażały pewną historię. W zasadzie każdy jeden taniec jakąś tam historię wyraża, ale w momencie, kiedy na przykład rozmawiamy o rumbie, o tańcach afro bądź po, o tańcach typu tango argentyńskie, są to tańce, które niekoniecznie są tańczone bardzo blisko, chociaż tango już najbliżej z nich wszystkich. Ruchy są bardzo śmiałe, bardzo wyzywające niekiedy i nawiązujące do aktów seksualnych. Ludzie tańcząc ze sobą też w jakiś sposób wyznawali sobie jakieś uczucie, bądź przekazywali komunikat, że hej stary, podobasz mi się, bang. Na tym polegał ten taniec i ta wiadomość, więc ta cielesność była jednym z czynników, które pozwalały partnerom się lepiej poznać bądź skomunikować ze sobą, ale również przekaz niesiony tańcem również w tym wszystkim miał istotną rolę. Co się dzieje na przykład u nas, co każdy z nas pamięta? Pamiętacie na pewno dyskoteki szkolne, gdzie chłopak prosił dziewczynę do tańca i wtedy był szał, ponieważ ona mogła położyć swoje ręce na jego ramiona, on mógł położyć swoje ręce na jej ramionach najpierw, potem było coraz niżej, bo łopatki, potem ewentualnie połowa pleców, potem ewentualnie talia, a jak byliśmy w starszej klasie, to już wtedy można było podejść troszkę bliżej do siebie, więc te ręce się trochę bardziej zacieśniały, a już w ogóle w liceum albo w gimnazjum, albo w ogóle już tak będąc totalnymi starszakami, to już się było takim przytulonym i jak już ktoś tańczył tak przytulonym, to już na pewno ze sobą chodził. Pamiętacie to? No więc chociażby nasz przykład na podstawówce pokazywał, jak bardzo ta bliskość, ta cielesność pokazywała pewne poziomy sympatii do danej osoby.
Bliskość w tańcu jest bardzo istotna. Obecnie taniec już doszedł do takiego poziomu, do takiej roli w społeczeństwie, że ta bliskość oczywiście, że jest ważna i partnerzy bądź osoby atrakcyjne dla siebie troszeczkę inaczej tę bliskość będą wyrażały. Natomiast my, tańcząc style, które wymagają tej bliskości, wymagają tego kontaktu cielesnego, bo jest istotny dla prowadzenia partnerki, bądź dla ruchu, bądź dla bezpieczeństwa w tańcu czasami niekiedy również też. Musimy się przełamać i po prostu tańczyć blisko siebie, bo to jest fajne, to jest możliwe do wykonania. Jestem przykładem, który mówię, że jest to możliwe. Nie wszystko zawsze trzeba tańczyć blisko, bądź nie zawsze trzeba się zgadzać do tańca, jeżeli komuś nie pasuje to, że na przykład partner, który nas prosi do bliskiej baciaty bądź do bliskiej kizomby, jest ociekający potem i nie do końca ładnie pachnie, więc ten taniec nie będzie dla nas przyjemny, jeżeli nie lubimy mężczyzn ociekających potem i brzydko pachnących. Ta bliskość w tańcu jest istotna, jest możliwa do nauczenia, jest możliwe rozróżnienie życia poza parkietem tanecznym bądź na parkiecie tanecznym, w sensie tańca stricte per se. Taniec, taniec, taniec. I bardzo często jest tak, że my, tancerze, w momencie, kiedy musimy odegrać coś na parkiecie, jeżeli w pokazie pojawia się element taki, że partnerka zostanie odgięta, partner przejedzie ręką po jej szyi, nie wiem, pocałuje ją, trudno. To jest pokaz tańca, to jest konwencja i ma po prostu sprawić radość ludziom, którzy to oglądają i sobie pomyślą, wow, que sensual. Żeby dodać charakteru tańcu, można takie elementy wprowadzać. Natomiast tą bliskość podstawową my możemy nauczyć się przekraczać, bądź możemy się nauczyć, żeby pojawiła się i żeby wcale nam nie sprawiała trudności, pewnego rodzaju dyskomfortu, obecność drugiej osoby w naszej strefie komfortu. Bliskość w tańcu to jest bardzo ciekawy temat. Jeżeli możecie, to na kolejnym weselu, studniówce, imprezie, dyskotece, w klubie. Przyjrzyjcie się temu, jak to wygląda. Przemyślcie sobie, jak wygląda bliskość na przykład w latynoskich, afrykańskich tańcach i w europejskich, czy mam rację, czy nie mam racji. Napiszcie mi, czy lubicie tańczyć blisko partnera, który nie jest waszym chłopakiem, bo ja wiem, że z chłopakiem to zawsze fajnie się tańczy blisko. Nawet jeżeli się nie tańczy, to po prostu stoi się blisko. Więc czy lubicie tańczyć blisko z partnerem? dwa tysiące siedemnasty na pewno przyniesie więcej tańca, więcej choreografii tutaj na ekranie. Łapka w górę, sub i nie stracicie ani jednego filmu wtedy. Besos! Ciao!
Siedem i raz.